Radio Kraków.
Michał Żabiński, Katedra Gospodarki i Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie w naszym studiu. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, dzień dobry. Panie Michale, spotykamy się jak zwykle, aby w piątek porozmawiać i podsumować trochę ekonomicznie tydzień. Dzisiaj zagadnienia, które pan przygotował, dotyczą, no, można by powiedzieć, trochę materii naszej radiowej, czyli komunikacji.
Tak jest, tak jest.
Tej takiej komunikacji twarzą w twarz, chciałoby się powiedzieć.
Tak, no bo postanowiłem mówić o czymś innym niż poprzednio, a poprzednio mówiłem o komunikacji, <laughs> ale transporcie, a teraz o komunikacji, czyli wymianie myśli i wymianie a, stanowisk i poglądów.
Tak jest. Podobno komunikacja jest wszystkim, o tym się tak pięknie mówi.
Tak jest. No i nasze miasto próbuje się z mieszkańcami komunikować. Mnie ten problem od dłuższego czasu frapuje, jak to miasto wychodzi, jak wyglądają te starania, bo czasem się mówi, że miasto jest aroganckie, że, że władze miejskie są aroganckie, nie słuchają mieszkańców, więc miasto jednak podejmuje wysiłki, więc postanowiłem dzisiaj może i trochę poszczypać, ale z drugiej strony pochwalić, pokazać a, dobre rzeczy, ale jeżeli jako mamy piąteczek, to naszła mnie jeszcze taka pozytywna refleksja, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Coś drgnęło. Mhm. I pogłaskać. Mhm.
No i tak rozmawialiśmy o tym krakowskim smogu i że krakowski smog ma jeden duży plus.
Tak jest.
Mianowicie to jest tak, że teraz jak mieszkaniec Krakowa, już świadomy zagrożenia, widzi za oknem deszcz, śnieg, to myśli wichurę, to nie klnie w duchu i nie myśli, jaka zła pogoda, tylko myśli sobie, jakie czyste powietrze.
I wichurę.
W związku z czym krakowianie zaczynają myśleć pozytywnie <laughs> o, o tym, co się wokół nich dzieje.
Krakowski splin z, <laughs> z czystym powietrzem, tak.
Ale wracając do, do tematu komunikacji, a to ja chciałem trochę zareklamować pewien, e, pewną inicjatywę, jaką podjęło miasto Kraków.
Mm.
Mianowicie powstała aplikacja Kraków kropka p l. A niestety ona jest tylko na Androida. Mówiłem, że będę szczypał, więc tu jest pierwsza rzecz, że nie dla wszystkich użytkowników smartfonów, tylko dla tych, którzy posiadają Androida. Bardzo fajna aplikacja, która jest bardzo wygodnym narzędziem zarówno dla turysty, który przyjeżdża do Krakowa i chciałby się zorientować w tym mieście. Ja polecam spróbować kiedyś. Ja tak zwiedziłem Wrocław. Ta aplikacja krakowska moim zdaniem jest jeszcze lepsza. Można wziąć do ręki smartfon jako przewodnik i zupełnie spokojnie, bez pytania nikogo o drogę, zwiedzić miasto, dowiedzieć się, a dla mieszkańców również, ponieważ można się dowiedzieć, jakie są atrakcje, co w kinach, co w teatrach, co się dzieje na mieście. Także to jest bardzo ciekawa rzecz.
Platforma komunikacyjna taka. Mhm.
Fantastyczna platforma komunikacyjna. Ona jest w jakiś sposób połączona z portalem Magiczny Kraków, więc tam mamy wszystkie informacje. I byłoby to super, gdyby nie to, że ja właśnie dowiedziałem się o tej aplikacji w następujący sposób. Jest taka świetna aplikacja, o której na pewno nie słyszałeś. Ja to potem sprawdziłem na swoim zespole w pracy, zapytałem kilkanaście osób. Nikt o tej aplikacji nie słyszał. Sprawdziłem w sklepie Google Play, ona ma liczbę pobrań pomiędzy dziesięć a pięćdziesiąt tysięcy. To jest naprawdę niewiele jak na miasto studentów, jak na miasto nowoczesne, gdzie Tej nowoczesnej technologii jest bardzo dużo. Smartfon jest czymś powszechnym, w związku z czym, prawda, ta aplikacja jest czymś fantastycznym.
Europejska Stolica Kultury, prawda?
Miasto na pewno wyłożyło na nią konkretne pieniądze. I teraz gdzie jest promocja? Gdzie jest informowanie mieszkańców?
Gdzie ta komunikacja?
Hej, zrobiliśmy coś dla was, to nam pomoże rozmawiać, to będzie atrakcyjne.
Spróbujcie.
I takich rzeczy, to są takie właśnie potknięcia. Droga jest dobra, ale są potknięcia. E, dzisiaj trafiłem na informację na temat y, bardzo ciekawej inicjatywy, która będzie w walentynki, mianowicie pod e, ratuszem, pod magistratem, budki na walentynki dla ptaków.
Budki na walentynki. Mm.
Super. Postanowiłem się dowiedzieć kiedy, być może wybiorę się z żoną i, i dzieckiem, żeby zobaczyć, a może też taką budkę dostać. My zawsze jakąś mamy swoją, ale zobaczmy. No i ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu, ja nigdzie nie mogłem znaleźć informacji, o której godzinie, w jakich godzinach ta impreza, to wydarzenie będzie się rozgrywało. Znowu coś prawie, a, ale nie do końca.
Już, już, już był w ogródku, już witał się z gąską, tak.
Już był w ogródku, tak. Potem idąc dalej, budżet obywatelski. Dużo się o nim mówi. Jaki jest, wiemy, są różne problemy.
No wiemy, że ta zawartość obywatela w budżecie to bywa różnie.
W porządku, z realizacją też bywa różnie, bo nie wszystkie projekty do tej pory z poprzednich zostały zrealizowane, ale to się dzieje.
Mhm.
I teraz tak, aktywność obywatelstwa, obywateli, aktywność obywatelska to jest na poziomie dziesięć procent, czyli to są ci, którzy brali udział chociażby w głosowaniu za projektami.
A od trzech mniej więcej lat mówimy o tych inicjatywach oddolnych, które świetnie, że są.
Tak. A, no ale zastanówmy się, w jaki sposób to jest wśród obywateli yy, promowane.
Mhm.
To jest w radiu, pojawia się taka informacja. To jest gdzie? Na stronie miasta Kraków trzeba by wejść, chcieć znaleźć, żeby znaleźć i to jest na jakichś słupach ogłoszeniowych. Wydaje mi się, że to nie jest właściwy sposób komunikacji z obywatelem, a poza tym wydaje mi się, że tutaj trzeba obywatela zachęcać, pokazywać, jakie są korzyści. Nie proponuj nic sam, po prostu wejdź, zobacz, jakie inni złożyli propozycje i zagłosuj za tym, co uznajesz a, za wartościowe, tak?
W swojej dzielnicy na przykład, tak.
W swojej dzielnicy, bo to jest coś, co bezpośrednio, nawet jeżeli to nie jest nic wielkiego, nic, nic spektakularnego, to jest coś, co będzie, co będzie u nas.
Mhm. No ale to jest ta nasza mała ojczyzna, tak sobie to nazwijmy. Mhm.
I ja myślę, że to idzie w dobrą stronę. Mimo tego utyskiwania, że są mniejsze, pełna zgoda. Tu jest wiele jeszcze problemów, ale uczymy się tego. I tym dobrym przykładem możemy spowodować, że to będzie coraz bardziej popularne. I tu miasto też robi, wydaje mi się, dużo dobrej roboty, tylko znowuż jest ten problem z komunikacją. Bardzo mi się podoba to, że w tym roku wszystko jest zrobione w oparciu o internet. Ja mogę zarówno przez internet zgłaszać projekty, jak i głosować na projekty. Super. Oczywiście ja jestem, mówiąc nieładnie, nie po polsku, targetem, do którego taki przekaz trafia.
Mhm.
Pytanie, co z osobami cyfrowo wykluczonymi, osobami, które nie korzystają z komputera, nie mają internetu w domu. Tu miasto też y, o tym pomyślało. Ja sprawdziłem, y, będzie możliwość y, w specjalnie zorganizowanych punktach, w bibliotekach, w domach kultury, w, w siedzibach rad dzielnic takiego aktywnego udziału, możliwości właśnie tam w punktach głosowania i to jest świetne, więc trzeba o tym mówić jak najwięcej, no bo to nie jest tak, że to władze miejskie same decydują o mieście i za nie odpowiadają, bo to jest wspólnota samorządowa, czyli każdy z nas, każdy mieszkaniec ją powinien e, współtworzyć. Takie inicjatywy powinny nas tego uczyć. My współodpowiadamy, nie tylko korzystamy albo narzekamy, bo coś się złego lub dobrego dzieje, ale sami powinniśmy na to również wpływać.
Tutaj można śmiało powiedzieć, że władza troszeczkę też zapytała nas o zdanie.
Jasne, jasne.
Co myślicie? Mhm.
Tutaj fajny kolejny krok to jest ta internetowa mapa inwestycji. Teraz tam uruchomiono nowe funkcje. Ja zachęcam do korzystania z tego. Można się dowiedzieć, co konto, czy przez stronę Zikitu, czy przez Magiczny Kraków można wejść. Pozwala się zorientować, co w naszej okolicy się dzieje. Tylko zachęcam do tego, aby wejść na stronę i a, jest możliwość zgłaszania uwag. Ta aplikacja moim zdaniem ma olbrzymi potencjał, jest potwornie zmarnowana, jest absolutnie niewykorzystana. No, przykład. Możemy kliknąć na informację o wybranej inwestycji. Ja wybrałem e, pierwszą z brzegu, interesowała mnie kładka pieszo-rowerowa, klikam. I informacje, jakie są dostępne, bo to jest strona mapy Google. E, nazwa: budowa kładki pieszo-rowerowej Kazimierz Ludwinów. Super. Opis: uzyskanie decyzji administracyjnych. Tam zresztą złośliwie dodam, literówka jest. Także proszę o poprawienie, jak ktoś z, z miasta słucha. I jaki to jest zmarnowany potencjał? Dlatego, bo ja jako mieszkaniec chętnie chciałbym zobaczyć jakąś wizualizację tej kładki, dowiedzieć się, kiedy mniej więcej miasto planuje, że będą jakieś postępy w sprawie tej inwestycji, kiedy to się zaczęło. Tu jest szereg pytań, które mieszkaniec może mieć, zwłaszcza jeżeli jest mieszkańcem danej dzielnicy. Ja nie mówię, że to musi być tam, ale niech tam będzie kawałek bardziej takiego pełnego opisu, czy chociażby link przekierowujący mnie do artykułu na stronie e, Magiczny Kraków. Tak, niech to będzie w jakiś sposób jednak pełna informacja dla mieszkańca, a nie e, uzyskiwanie decyzji administracyjnych. To mieszkańcowi nic nie mówi.
Panie Michale, użył pan brzydkiego słowa, że jest pan targetem. Ja też użyję, zrewanżuję się panu brzydkiego słowa. Ta komunikacja między miastem a mieszkańcami, ona jest dobra, ale, no i tutaj to ale, właśnie to teraz będzie to brzydkie słowo. Ona jest po łebkach.
Ja nie wiem, czy po łebkach. Ja myślę, że to jest tak, że my się cały czas uczymy wykorzystywać tych wszystkich nowoczesnych technologii, które nas e, otaczają. Mnie się zdarza mieć problem e, nadmiaru informacji, zbyt wiele źródeł, zbyt wiele rzeczy do przeczytania. Też ciężko jest się skupić i znaleźć konkretną rzecz w tym chaosie, który panuje.
Ale te...
W związku z czym ja bym tu tego miasta tak strasznie nie, nie, nie demonizował, że, że to jest po łebkach robione.
Mhm.
Proszę wziąć też pod uwagę, że jest to pewien proces, który inaczej wygląda w takiej olbrzymiej publicznej instytucji. Tam nie można nic po prostu, to ja wezmę i zrobię i jakoś to, to będzie, coś zaproponuję, coś z tego wyjdzie. To jednak musi być proces, który musi być realizowany zgodnie z pewnymi e, konkretnymi procedurami. No i wydawane są publiczne pieniądze, więc tutaj jakby musi to być też w jakiś sposób kontrolowane, co ma swoje plusy, ale ma też minusy właśnie utrudnia, ale wydaje mi się, że właśnie to, tak jak na tej stronie, dlatego ja jeszcze raz proszę, jak ktoś wejdzie, jak kogoś interesują inwestycje w mieście, niech wejdzie na tą stronę, a następnie niech zgłosi uwagi, co powinno być zrobione inaczej, bo to właśnie może usprawnić tą e, informację, bo to nie jest tak, że wystarczy zatrudnić osobę na stanowisku, ona zrobi idealnie, komunikacja z mieszkańcem będzie świetna.
Mhm.
Komunikacja to jest też budowanie relacji. My się uczymy siebie wzajemnie, uczymy się tego, jak dotrzeć do siebie z jakimś przekazem, jak lubimy ze sobą rozmawiać. W związku z czym wydaje mi się, że, że ona nie jest po łebkach, ona po prostu jest w trakcie procesu a, tworzenia i naszą rolą jest właśnie nie tylko tam między sobą narzekanie, ale odpowiadanie temu miastu. E, zgłaszanie. Już pokazaliśmy, na przykład krakowski alarm smogowy pokazał, że z obywatelem trzeba się liczyć. Że obywatel może tupnąć nóżką i to słychać w magistracie.
Trzeba się liczyć i, i jasno powiemy, że komunikacja jest wszystkim. Serdecznie dziękuję. No, Michał Żabiński był moim Państwa gościem.
Bardzo Państwu i Panu dziękuję.
Katedra Gospodarki i Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Bardzo dziękuję.